Cześć, jestem Irek, jestem właścicielem firmy Lord4Sport. Swoją karierę w biznesie rozpocząłem w wieku 17 lat jako trener pływania. Po kilku latach prowadzenia treningów rozpocząłem też sprzedaż internetową sprzętu fitness. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Postanowiłem otworzyć pierwszy salon ze sprzętem fitness. Był to salon multibrandowy. Przełomowym momentem dla naszej firmy było otrzymanie kontraktu na wyłączność marek Finlo i Hammer. Dzięki tym markom mogliśmy się dalej rozwijać, otwierać kolejne punkty, a tym samym dać możliwość przetestowania klientom w całej Polsce markowych urządzeń. Bardzo dużym wsparciem dla mnie w prowadzeniu firmy jest moja żona Izabela, która od kilkunastu lat razem ze mną prowadzi tą firmę. Sprzedaż internetowa była podstawą naszego rozwoju. To serwis OLX dał nam możliwość dotarcia do bardzo dużej ilości klientów w największych miastach w Polsce. Każdy nasz oddział posiada osobne konto na serwisie OLX. Dzięki temu nasza oferta jest w 100% widoczna w danym rejonie. Bardzo ważną rzeczą jest też to, że mamy swojego opiekuna, który daje nam pełne wsparcie wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Sprawdzamy statystyki i daje nam to wyraźny obraz, które ogłoszenia cieszą się najwyższym zainteresowaniem. A to z kolei powoduje, że wybieramy kolejne rzeczy, które będziemy promować w następnym miesiącu. Polecam serwis OLX, ponieważ jest to proste i skuteczne narzędzie do rozwoju każdej firmy.